Jedna z najlepiej punktujących zawodniczek rozgrywek pierwszej ligi. Ubiegły sezon spędziła na parkietach Tauron Ligi w zespole Moja Radomka Radom. Rozpoczyna swój pierwszy sezon w UNI Opole. Z numerem 2 Paulina Reiter, atakująca. Pochodzi z USA, gdzie występowała z sukcesami w rozgrywkach najwyższej amerykańskiej ligi. Rozpoczyna swój drugi sezon w UNI Opole. Z numerem 3 Elan McCall, przyjmująca. Multimedalistka Mistrzostw Polski w siatkówce plażowej. Wielokrotna reprezentantka Polski w międzynarodowych turniejach FIVB. Z numerem 6 Agata Cejnowa, przyjmująca. Zawodniczka dobrze znana opolskim kibicom. Z UNI Opole wywalczyła awans do Tauron Ligi oraz do finałowego turnieju Pucharu Polski. Rozpoczyna piąty sezon w UNI Opole. Z numerem 10 Marta Pamuła, przyjmująca. Pochodzi z USA, a doświadczenie siatkarskie zbierała nie tylko w lidze amerykańskiej, ale również czarnogórskiej i fińskiej. Z numerem 11 Piper Matsumoto, rozgrywająca. Z UNI Opole wywalczyła awans do Tauron Ligi oraz do finałowego turnieju Pucharu Polski w ubiegłym sezonie. W barwach Unii występuje nieprzerwanie najdłużej. Rozpoczyna swój czwarty sezon. Kapitan zespołu. Z numerem 13 Adriana Adamek, libero. Zawodniczka znana opolskim kibicom z rozgrywek drugiej ligi. W ubiegłym sezonie reprezentowała barwy MKS Kalisz. Po 5 latach wraca do UNI Opole. Z numerem 14 Aleksandra Cygan, środkowa. Wielokrotna reprezentantka kraju, wywalczyła 9 medali Mistrzostw Polski. Pięciokrotnie sięgała po Puchar Polski i 2 razy po Superpuchar. Znacząco przyczyniła się do awansu UNI Opole do finałowego turnieju Pucharu Polski w ubiegłym sezonie. W Opolu rozpoczyna swój drugi sezon. Z numerem 18 Katarzyna Zaroślińska-Król, atakująca. Była reprezentantka kraju, przez 3 sezony związana z grupą Azoty Chemikiem Police. Ma na swoim koncie 3 medale mistrzowskie i 3 Puchary Polski oraz udział w finałowym turnieju Pucharu Polski wraz z UNI Opole. Z numerem 20 Katarzyna Połeć, środkowa. Pochodzi z Francji. W ubiegłym sezonie występowała w lidze rumuńskiej jako jedna z najlepiej punktujących zawodniczek. Przed nią debiutancki sezon w polskiej lidze w barwach UNI Opole. Z numerem 21 Giui Diu, przyjmująca.
Mistrzyni Polski juniorek, brązowa medalistka młodzieżowych Mistrzostw Europy w 2022 roku. Najlepiej blokująca w turnieju finałowym Mistrzostw Europy U22 w ubiegłym sezonie reprezentacyjnym. W Opolu rozpoczyna już swój trzeci sezon. Z numerem 31 Natalia Kecher, środkowa. Dwukrotna wicemistrzyni Polski w barwach KS Developres Rzeszów i odkrycie Tauron Ligi w sezonie 2023-2024. W ubiegłym sezonie powołana do kadry Polski Stefano Lavariniego. Z numerem 98 Julia Bińczycka, rozgrywająca. Od 2022 roku asystent trenera siatkarskiej reprezentacji kobiet, z którą do tego lata wygrał kolejny brązowy medal Ligi Narodów oraz wywalczył udział w ćwierćfinałach Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Rozpoczyna siódmy sezon pracy w Opolu. Nicola Vettori, trener UNI Opole. Od 4 sezonów statystyk w sztabie UNI Opole. W tym sezonie obejmuje stanowisko asystenta trenera. W 2023 roku powołany do reprezentacji Polski jako trener współpracujący. Dominik Fabanowicz, asystent trenera. Była zawodniczka Akademii UNI Opole, studentka Uniwersytetu Opolskiego. Jako team i media manager rozpoczyna trzeci sezon w Unii. Aleksandra Jakubczak, kierownik drużyny. Statystyk Akademii Talentów Jastrzębski Węgiel, SMS-u PZPS Szczyrk oraz młodzieżowych reprezentacji Polski Kobiet. Swoje doświadczenie wykorzysta w nadchodzącym sezonie w UNI Opole. Wojciech Szymański, statystyk. Powrót do UNI Opole. Po 3 latach przerwy znów obejmuje stanowisko w sztabie Nikoli Vettoriego. Zadba o sprawność i dyspozycję fizyczną naszych zawodniczek. Krzysztof Michalski, trener przygotowania fizycznego. Nowa twarz w sztabie UNI Opole. Zadba o komfort i sprawność ruchową naszych zawodniczek. Robin Biliński, fizjoterapeuta.